Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmiku na nowym kanale. Jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie, to polecam to zrobić i zostawić dzwoneczka, bo w grudniu będą codzienne vlogmasy. A my dzisiaj, słuchajcie, mamy taki produktywny według mnie vlog, ponieważ jest już godzinka, a już dwunasta. Jest dwunasta, no ale nie miałam jak wcześniej tak się tutaj ogarnąć, ponieważ dopiero skończyłam niemiecki. Miałam od ósmej do jedenastej trzydzieści. Przed chwilą też zrobiłam zadanie domowe, które pani nam zadała dzisiaj przed chwilą, czyli nie wiem, mogę się chyba nazwać kujonem troszeczkę. Też tak macie, że wolicie mieć wszystko od razu na bieżąco robione, bo ja nienawidzę mieć, wiecie, dużo zadań na później. Teraz sobie jem owsianeczkę, tutaj pokażę wam zbliżenie, jaką sobie zrobiłam. Pływa, trochę za dużo mleka dodałam, wiecie? Trochę za dużo mleka, ale ja to sobie zjem. Sorry za mój niewyjściowy wygląd, ale no jeszcze się nie szykowałam. Właśnie tak wyglądam na tych lekcjach online. Planuję też wam zrobić rutynę moją taką poranną, żebyście zobaczyli, jak to u mnie wygląda. E, no, tutaj mam e, tak, e, płatki owsiane, mleko bez laktozy, odżywkę białkową, skyr malinowy, e, frużelinę jabłkową z cynamonem, orzeszki jakieś tam pojedyncze, które się ostały i masło orzechowe z solą himalajską z S F D. E, ja mam z nimi współpracę, ale naprawdę mają e, fajne produkty i z kodem julshi macie minus dziesięć procent. Także ja to sobie zjem, obejrzę sobie chyba jeszcze serial. Oglądam teraz Suitsów. A, i normalnie bym teraz ćwiczyła, robiła sobie trening, ale mam dzisiaj W F na kamerkach, więc poczekam już na ten W F i na tym W F-ie sobie zrobię trening swój, albo jak pani przygotuje jakiś fajny, to zrobię pani. Także no. A i w ogóle też chciałam wam pokazać, co mi przyszło wczoraj. Taka ogromna paczka, zamówiłam już kalendarz adwentowy tutaj. Dosyć sporo się wydaje, ale pewnie karton w środku będzie mniejszy, znając życie. I, i tutaj też jest kalendarz adwentowy, ale go już pokazywałam, w sensie ten karton na odcinku. E, jeszcze czekam na jeden, także będą trzy na pewno, a może więcej, ale zależało mi na takich fajnych tylko tych e, kalendarzach. To są takie najfajniejsze, które znalazłam. Jeżeli, nie wiem, macie jeszcze jakąś propozycję, to możecie mi podesłać albo napisać w komentarzu. A, i w ogóle też... O, nie wiem, dlaczego się tak zmachałam. I w ogóle też tutaj mam karton, taki czarny. On jest naprawdę spory, fajny. Paczka też tutaj była, ubrania, pokazywałam je na Instagramie. Ten karton fajnie się mi tutaj zmieści. Mm, chyba, chyba do tej, bo paznokci się tak często nie robi, to fajnie tutaj wejdzie. Paznokci się tak często nie robi, a tu jest za dużo rzeczy po prostu na wierzchu. Zastanawiam się też nad tymi książkami, ale wydaje mi się, że książki ładnie wyglądają, jak są w pokoju. Poza tym po nie można tak fajnie sobie wygodnie sięgnąć, a jednak właśnie paznokcie ja robię raz na trzy tygodnie, więc, więc wydaje mi się, że jak będą w tym czarnym boksie, to będzie fajnie. Tak będzie poorganizowane to lepiej. Tutaj jeszcze te płatki róż sobie zostawiłam tak po bokach, w kątach pokoju. Eee, jak oglądaliście mój poprzedni filmik, to wiecie, o co chodzi. Nie, nie poprzedni, jeszcze poprzedniejszy. To wiecie, o co chodzi z tymi płatkami. Jeżeli ktoś nie oglądał, to polecam, e, bo fajny filmik też z tego wyszedł. Zobaczymy w ogóle, Czy tu się te... Chyba, chyba zmieszczą się te rzeczy. E, także ja tutaj przejdę do organizowania tego pudła. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo nie wiem, w sumie czarne. Najwyżej przemaluję to pudło, nie? No i szafeczka pusta, w ogóle piękna pogoda, więc światło się fajnie tutaj mi odbija. E, już wam pokazuję, jak to ułożyłam. I zobaczcie, tak to ułożyłam, tutaj jest wszystko na miejscu, w sensie ja wiem, co jest co, gdzie. E, także jak będę po prostu robiła sobie, wiecie, nowe paznokcie, to biorę ten boks i sobie będę z niego wyciągała, co tam potrzebuję. Ale wiecie co? Spoko to wygląda, w sensie tak ładnie już, ale chciałabym chyba pomalować to na białe, tylko nie wiem czym, jakąś farbą, jakimś sprayem, nie wiem, lakierem, taki ten, albo jakoś go obkleję może. Nie wiem, pomyślę, ale jeżeli już coś takiego robiliście, to dajcie mi znać w komentarzu, jakim sposobem. Będę naprawdę bardzo wdzięczna, bo chcę jednak, żeby to było białe. A karton fajny, więc szkoda mi go wywalać, po prostu go przemaluję. No i właśnie tak stwierdziłam, że będę w tych vlogach wam pokazywała stopniowo, jak tam sprzątam pokój, jak go ogarniam, bo ja to właśnie robię takimi, wiecie, etapami i może akurat kogoś tym zainspiruję i będziecie razem ze mną sprzątali e, swój pokój. Także piszcie w komentarzu, jeżeli chcecie coś takiego i możecie też pisać, e, co dzisiaj posprzątaliście w pokoju albo jaki macie zamiar, co tam posprzątać, co wyrzucić. Wszystko możecie pisać, możemy się tak nawzajem motywować. A no i słuchajcie, kolejna bardzo fajna paczuszka od Ekipa to nosi, za którą dziękowałam na Instagramie, ponieważ zobaczcie, e, dostałam koszuleczkę w moim ulubionym ostatnim kolorze. Naprawdę uwielbiam właśnie taki liliowy, pastelowy, fioletowy kolorek i tutaj mam taką e, koszuleczkę na krótki rękawek. E, a druga w ogóle rzecz to jest hit, którą właśnie zaraz damy mojemu bratu. Tu jeszcze coś takiego, ponieważ mamy tutaj taką książkę. Mój brat bardzo lubi ekipę i z tyłu są autografy całej ekipy. Tutaj zobaczcie, tutaj są takie wydrukowane w tej książce, które są w każdej książce, a tutaj są własnoręczne już autografy. Także no podaruję to po prostu mojemu bratu, bo wiem, że on bardzo lubi i będzie się bardzo z tego cieszył. Także poczekam, aż e, skończy lekcję, bo on tam ma lekcję teraz online i wręczymy mu tą książeczkę. E, dobra, zawołamy Piotrka tutaj, bo on powiedział, że ma syf w pokoju, także Peter, mam coś dla ciebie.
Co?
Patrzcie, taki z kartonikiem, proszę. To jest dla ciebie.
To coś podpowiada, czy nie?
No tak.
Na pewno?
Tak, otwórz to i... No zamknij drzwi może, bo tam... No dobra. Ty już tam pokazywałam ci już, co tam jest, ale po prostu chciałam ci to podarować, bo wiem, że, bo wiem, że ty bardziej e, siedzisz w tym, oglądasz ich e, bardzo często, codziennie nawet prawie.
O! Książeczka dla mnie. Moi drodzy, no.
Nie wiem, ile ty ich tam oglądasz.
Nie mają codziennie.
A,
<laughs> Nie no, fajnie, fajnie, dziękuję.
ale często. No i tutaj ten z tyłu są ten.
No, to jest najważniejsze, nie? Akurat te autografy. Gdzie to jest?
Czekaj, no tutaj były.
O, tu. No, to jest najważniejsze, bo wiadomo, to są jakieś takie zadanka dla...
No, także będziesz sobie miał.
No do trzynastu lat, więc jak ktoś ma tyle, no to polecam, nie?
No, dla młodszej widowni, ale też próbowaliśmy z Piotrkiem rozwiązywać niektóre pytania i mówię, że trudne.
Ale na półeczkę.
A chcesz ten kartonik też, czy go...
Wyrzucić.
Nie no, akurat ekipę bardzo lubię, więc to, to jest, no, to jest fajne. No i co? No i dziękuję.
Proszę bardzo, możesz już wracać na lekcję.
Podajcie na kanał Petersonek, bo jest nowy i odbudowujemy po prostu.
A, właśnie. Właśnie, nowy kanał Piotrka w opisie, wpadajcie. Zaraz lecę wyrzucić śmieci, bo się nazbierało, ale jeszcze szybciutko przeprowadzam operację, którą miałam przeprowadzić już z miesiąc temu, bo mi kurde spadł telefon i się zbiła szybka, ale już ją zdjęłam. Jest taki i teraz będzie trzeba precyzyjnie nałożyć tą szybkę. Ona jest z AliExpress, ja zawsze na AliExpress zamawiam, mam tutaj taki zapas tego, bo nigdy nie wiadomo. A wolę mieć te szybki w domu, więc tak, teraz najgorsza rzecz, nienawidzę tego robić. E, dobra, ja idę wyrzucić te śmieci i się przejść, bo jeszcze jest słoneczko. I patrzcie, jak kolorowo wyglądam. No, takie tam dresy luźne. E, różowe butki, moje ulubione. E, Air Force Shadow i bluzeczka i taka kurtka pastelowa. Pokazywałam ją w filmiku, chyba jeszcze na starym kanale. Także tak idę i zaraz wracam. Słuchajcie, kochani, miałam przed chwilą W F i dzisiaj był taki wycisk jak nigdy, naprawdę mega się zmęczyłam. E, ogólnie to mamy... Światło dziwnie na mnie pada. Ogólnie to mamy przez Teamsa W F, że po prostu daje nam plik w Wordzie, tam są jakieś linki albo po prostu wypisuje ćwiczenia. E, no i dzisiaj mieliśmy jakąś tam tabatę, potem ćwiczenia na brzuch, także no serio troszeczkę poćwiczyłam. E, ale będę już tego vloga... Co jest w ogóle z tą kamerą? Się psuje? E, no, dzisiaj skupiliśmy się na brzuszku. Jak jesteście ciekawi i lubicie właśnie takie tematy jak ćwiczenia, zdrowa dieta, to mam też Instagrama właśnie poświęconego temu, bo od lutego jakoś sobie ćwiczę, także zapraszam na Instagrama julshi kropka fit, tam właśnie taka tematyka specjalnie. Mój normalny Instagram to orbitka dziewiętnaście. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, bo ja muszę oddech złapać i odpocząć trochę i zjeść w ogóle obiad. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i możecie napisać w komentarzu, czy lubicie takie e, po prostu zwykłe vlogi. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, bo w grudniu będą vlogmasy, czyli codzienne filmiki. Ja już się z Wami żegnam. Buziaczki, życzę Wam miłego dnia, wieczorka, yy, czy tam nie wiem kiedy to oglądacie. No i do następnych filmików. Pa!